Warning, this video is not made by children. This video contains jump scares, red screens, loud noises, et cetera. Please do not watch this video at three A M or it'll give you nightmares.
Dobra, to będzie trochę zawstydzające. Czy kojarzycie tą postać? To rybka Mini Mini Plus. I zawsze o godzinie dwudziestej pierwszej.
Muppet Babies en Discovery Kids.
Nie, proszę, wyłączcie to! Aaaa!
Son las seis en punto.
Nie mam pojęcia, czy ktoś z was też tak miał, ale dla mnie to był po prostu chor.
Es muy importante para...
Jak byłem mały, to jak było mi w jakimś miejscu, na coś czekałem, miałem wrażenie, włączyli ten kanał o dwudziestej pierwszej, to od razu krzyczałem.